Cześć! Dzisiaj postanowiłem mojego triceratopsa zabrać na spacer na wyspę i podziwiam tu różne stwory. Proszę bardzo. Takiego się tu nie spodziewałem. Oj, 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 oj. Czemu one się ze sobą biją? Proszę bardzo. Jakieś porachunki. Mój czołg jest zdecydowanie najlepszy. Co prawda nie wiem, co to było to coś, ale zaraz spróbujemy, co w tych zwłokach jest. Kurcza pieczona, normalnie naprawdę. Wyjść trochę poza obóz i śmierć czyha na każdym kroku. No dobrze. Tutaj jest wszystko ok. Proszę bardzo, elektronikę żeśmy zdobyli jakąś. Kawałki metalu. No normalnie. Jakiś pył. Ej, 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 co to było w ogóle? Co to w ogóle było? Raptor. No, żyje. Kurczę, naprawdę tu jest w tej dziczy niebezpiecznie. No dobrze. Daś ten mały. Tu też jakaś biedronka jest. Coś czerwonego. Musimy tego grzybka spróbować. No dobra, tym się nie da zebrać. Ho, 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 ale spadł. Daleko uparta jest bestia.
Dobra. Tu bez tego nie... Co to znowu? Mucha jakaś, no naprawdę. Jakieś jajo żeśmy znaleźli. Ale niezapłodnione. Czyli raczej do jedzenia. Dobra. Tutaj mój czołg jest nienaruszony. To możemy jechać dalej. Tu może te skóry jeszcze zbiorę. Skóry nigdy... O, dobrze. Skóry się zawsze przydadzą. Ale po co mi tu elektronika? No dobrze. Załóżmy, że do czegoś mi jest potrzebna. Aha, teraz widzę, mogę sobie włączyć na stałe. Kurczę, tu z tymi ustawieniami nadal nie doszedłem do ładu. Proszę bardzo. Nie chcę się za bardzo oddalać. Chyba że tu kolejną chatkę gdzieś zrobię. Proszę bardzo, tutaj jest jakiś mały... Kto to jest? Tupie sobie, nie jest agresywny. A jak zejdę, to będzie agresywny? Czym ty jesteś? Paci? No, bez przesady. Trochę kultury. Wziął i mnie olał, to jest już naprawdę. No ale niech będzie, że mu przebaczę. Nie będę go zabijać tak od razu. Proszę bardzo, sporo tu tych jest zwierzaków różnych. O, coś ładnego tu jest. Ten stwór jest strasznie wolny, ten Triceratops. No tak. Jeszcze jakieś wąty? Któryś tu ma? Mogę podejść i wziąć?
No proszę. Jednym ciosem wszystkie muchy poszły. No to akurat już sobie zdążyłem zrobić. No ale wezmę. Tu też jakieś mrówki. Naprawdę jest tu bardzo, bardzo groźnie. Kogo ja biję? Mam nadzieję, że... Nie? Ciebie biję? No przecież, że nie. O. Dobrze. Czasami widzę. Musi być w takim trybie, a czasami w takim. Co tam, mój zwierzaku? Żyjesz? Żyjesz. No, jesteś troszkę poraniony, ale powinien się poleczyć. No, naprawdę. Tylko też nie za bardzo mogę się oddalać, bo potem będzie mi ciężko. Znowu mucha. Jać. Widzę, że te muchy są naprawdę groźne. Musimy tu trochę poczekać. Teraz mi powiedzcie, co to jest za dinozaur? Może ja w innej grze jestem? Jak go? No nie będę go atakować ani nic. Co tam? A to co? Piątka. To jest sierp. Aha. Może bez niczego coś znajdę? No dobra, nic nie znajdę. To idziemy w tamtą stronę. No akurat. No dobrze.
Tam na tej górce zdaje się... Robiłem pętlę. No co jest? Idźże, panie. Czy rozumiem, że jak trawi, to chodzić nie chce. No co za... Dobra, idziemy tu na górę. No niedobrze. Pokręciłem się. Tu na górkę wejdę. Dobra, trzeba coś zjeść i coś wypić. Jeszcze mam jeden do picia, ale to na czarną godzinę. O, dobra, trafiłem. Tam za tą górką jest po prawej stronie moja chałupka. Może na dzisiaj przygód dość. Jezu, ten stwór jest naprawdę wolny. No ale za to zapewnia mi pewne bezpieczeństwo. Może będę musiał mu jakiejś staminy dodać troszkę więcej. Ha. Mam jakieś zasoby, do których nie mam zielonego pojęcia, co z nimi zrobić. No nie szkodzi. Dobra. To też mnie ciekawi, ten zwierz. Też mnie nie atakuje, a jest też dużym zwierzem. Aha.
No, może się okazać, że cokolwiek to było, a ty mały gnoju już się za mną tutaj ustawił w kolejce, tak? Ani chwili. Nie ty, no rany. Jeszcze zabiję swojego własnego dinozaura. Dobra, HP ma dużo. Ale teraz już zdecydowanie muszę iść do domu. Mam nadzieję, że to nie pomyliłem góry. Ale raczej nie, bo tam na wierzchu jest żelazo. Ach, naprawdę. No jakoś będę się musiał pogodzić z tym, że to działa w tempie naprawdę strasznym. No chyba, że to ma konkretną ilość kilometrów, <laughs> którą mogę dziennie przejść. O, tu jakieś mięso pierwszej klasy. To pewnie z tego stwora teraz, co przed chwilką mnie zaatakował. Tylko dlaczego? Za blisko byłem, czy co? No dobra. Koniec wycieczki. Jedziemy do domu.
Naprawdę. To jest tempo biegu. To jest obciążone jakoś bardzo, czy co? Dobra, teraz mam znowu pełną staminę. No i tej staminy mu wystarczy na parę kroków. Oj, będzie trzeba dodać staminę. Bo z Zenkiem albo z jakimś innym tego typu stworem to nie mam najmniejszych szans. Bo one nie są przysposobione do walki w ogóle. Na chwilkę zobaczymy. O właśnie. No troszkę więcej mapy już odkryłem. Nadal nie jest to duży obszar, ale jest groźnie. No i po prostu szkoda mi tracić tych stworów. Zawsze mogę nowego, powiedzmy, upolować, ale potem trzeba je szkolić i tak dalej na nowo. Oho, koniec. No dobrze, tu już będzie ok. Zaraz cię rozładujemy. Najpierw nasionka. Może ja siebie jeszcze najpierw rozładuję. O. Tutaj wrzucamy mięcho do lodówki, bo naprawdę dużo przytargałem. Dobrze. Skórę też tu gdzieś wrzucimy, bo też mam przytargane całe mnóstwo skóry. Także dobra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tutaj to też. I to też powinno starczyć. Tu mam koryto z żarłem dla stworów. No, na jagódki i tak dalej.
Tutaj mamy... Kurczę, ja tu chyba też muszę tą kompost zrobić, bo te mi tu produkują jednak ten nawóz. I szkoda. Co on tam miał jeszcze? To miał. Czemu ja tego nie wypakowałem z niego? No dobra. No proszę. Zdecydowanie muszę zrobić kompostownik. Ojej, no. Dobrze. I teraz tak. To wrzucamy to i to. Nie wiem, po co te zasoby. Przecież ja tu bym w życiu nie dotarł piechotą. Chyba że biegiem uciekając przed jakimiś stworami. Dobrze. Nie do lodówki. Tutaj wrzucamy. Produkujemy. No właśnie. Tu na tej planszy mysza ma tendencję do uciekania we górny róg. Jeżeli coś zrobimy i akcja się skończy, to ta mysza najczęściej pik ucieka w lewy górny róg. Dobrze. To jest. Tutaj wrzucimy te cuda. Naprawdę. To wrzucimy do lodówki, to jajo. Przez przypadek całkowicie. Dobrze. Teraz zobaczmy, co potrzebujemy do kompostownika. Tu gdzieś był. O, tu jest. A to co zwykle drewno. To i to. Dobrze. To, to i to. I jedną sztukę bardzo proszę. Resztę z powrotem.
Chociaż w zasadzie to zabiorę, bo to jest potrzebne do produkcji kompostu. Tu mam wodę, to może nie. Przed domem nie chcę, żeby mi tak cuchniało. Ale z drugiej strony tutaj też nie mam za bardzo gdzie. Trochę cię przestawię. Jej, jajeczko zniosła. No dobrze. Okej. Teraz umieścimy. Może być tu. Okej. Dobra, niech się produkuje kompost. Jak tam żelazo? No, działa, tylko widzę, że drewno się skończyło już prawie. Trzeba troszeczkę drewna nazbierać. Jak tam? Wody już tutaj nie ma. Ale tu mam te zasoby. I spróbujmy napompować. Nie? Nie da się pobrać? No to w takim razie, skoro mam zbiornik z wodą, to czemu nie mogę pobrać z niego? Myślałem, że mogę zaczerpnąć z niego wodę. A tu wychodzi na to, że będę musiał kurek zrobić. No dobrze. Okej. Tutaj ona chciała coś ode mnie.
Zdecydowanie to. Ten czy coś zrobił znowu? O, a nie zdążyłem. Nie. Dobra, ale może ja Zenka podmienię, bo ta jego córka ma niższy level, a ma większy udźwig już w tej chwili niż on. Dobrze. A, w zasadzie to tu możesz być. Tylko cię jeszcze nie rozpakowałem całej, nie? Nasionko, nasionko, nasionko. To, to i to reszta może zostać. Dobra. No, włącz się. Dobra. I tu wrzucimy to, co z reguły tutaj używam. To też tu trafia w zasadzie. O. To tutaj. To też damy tu. A to zabierzemy, żeby tam wrzucić do wypalania. Okej. No właśnie, bo się ogienek zgasił. Dobra. A to damy tu. Widziałem jeszcze dzisiaj takiego konia. Nie wiem, czy to jednorożec był, czy co to było. Bo nie zdążyłem się temu przyjrzeć, bo mój triceratops zarżał, czy zaburczał. I część stworów dała dyla. Więc taki ładny, biały. Dobrze. No dlatego też stwierdziłem, że może kawałeczek nagram. Następnym razem znowu jak coś będzie ładnego, albo coś mnie zaskoczy, to jakiś krótki raport spróbuję zrobić. Na razie, cześć.